Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Baby Nautka, kosmiczna przygoda.
Tak właśnie obroniłyśmy wzgórze fantazji przed wielkim supermeteorem.
Wow!
Mówiłam wam już, jak powstają takie meteory.
Słyszałyście historię o fantazji skoczku? Fantazji, która dotknęła gwiazdy.
A właśnie, wiecie, ile w sumie jest gwiazd?
<clears throat> I wiecie, jak dotknęła tej gwiazdy? Skoczyła tak wysoko, że...
A ja wczoraj odkryłam planetę West.
Wendy, przestań! Chcemy słuchać ciekawych historii.
Baby Nautka wylądowała na tej planecie i nie mogła wrócić. I nadal tam płacze.
Serio?
Wow!
Naprawdę?
No jasne, że tak. Baby Nautka wyruszyła w kosmos dawno temu i podróżowała i utknęła.
Czemu?
Bo Baby Nautka nie wiedziała, jak ma wrócić.
Co? Baby Nautka wciąż tam jest? Samiutka?
O, jakie to smutne.
Ciągle myślę o tej Baby Nautce. Utknęła w kosmosie. Całkiem samiutka.
Jak coś takiego mogło się nam zdarzyć? Naszym zadaniem jest strzec i chronić.
Tak, lecimy w kosmos.
Nie mogę się doczekać! Łzawiąca planeto, nadchodzę!
Yippee!
Ha? A! A!
Nic ci nie jest? Tak nie da rady. Tam jest bardzo zimno i skrzydła szybko zamarzną. Muszę skakać z lodowej chmurki na chmurkę. Auć!
<laughs> Co wy robicie?
Chcemy udać się w kosmos i uratować Baby Nautkę.
Baby kogo? A, tak. Baby Nautkę. <laughs>
Skoczmy tak jak fantazji skoczek. Wyruszamy w kosmos!
Wyruszamy w kosmos!
Wyruszacie w kosmos?
Tak!
To może wam się przydać walkie-talkie.
Wow!
Ale co mam robić? Historia o Baby Nautce jest kłamstwem, ale nie mogę się przyznać. Przestaną mnie lubić, a chciałabym tylko, aby mnie czasem wysłuchały.
Wendy historię zmyśliła, ale Missy kłamstwo wykryła.
Serio? Zaraz jej pokażemy Baby Nautkę.
Teraz dziewczyny jej dadzą nauczkę, a ja się udam na ucztę.
O, ale to ciężkie. Następnym razem ty niesiesz.
Co się dzieje?
Spójrz, a zobaczysz.
To niemożliwe! To planeta łez!
Czy to nie tam utknęła Baby Nautka?
To tam utknął. A, tak, Baby Nautka.
Więc Jenna i Jessie tam poleciały.
Ale jak?
Doskoczyły. Zobacz, mam je na linii. Hej, Fantasy, wszystko okej?
Nie, nie możemy wrócić! Pomocy, ratunku! <laughs>
I co my poczniemy? Chciały uratować Baby Nautkę i same utknęły.
O nie, nie martwcie się. Pomogę wam. Winnie, szybko, do rakiety. Nie martwcie się, zajmę się tym. Wow, dotarłam! Jenna, Jessie, gdzie jesteście? Baby Nautka, ale ja cię wymyśliłam. Baby Nautka, <laughs> hi, wreszcie cię znalazłam. Huh? Ale co wy tu robicie? Jak się tu dostałyście?
Nabrałyśmy cię!
Wiemy, że Baby Nautka nie istnieje. Usłyszałyśmy cię przez walkie-talkie.
To prawda. Chciałam tylko powiedzieć ciekawą historię. Tak mi przykro.
I opowiedziałaś, ale nieładnie tak kłamać. Za to potem bezinteresownie przyleciałaś nam pomóc. Jesteś dobrą przyjaciółką.
Teraz to dopiero masz historię. Magic Tears!
To niesamowite.
Wow!
Swym przyjaciołom nigdy nie mów kłamstw, bo prawda to zawsze najcenniejszy skarb.
Więc Baby Nautka nie istnieje?
Bajka prawie się skończyła, a Pandy niczego się nie nauczyła.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Zaraźliwy śmiech. Tu Susu. Nadaję dla was prosto z centrum. Jak co roku Wzgórze Fantazji i Butelkowa Dolina ponownie się spotykają, aby rozdać nagrody Złotego Smoczka. Hej, jak myślisz, kto dostanie nagrodę za najlepszy taniec? A za najlepsze czary?
Oto ciasto zaś pierwszeństwo. O! Faktycznie czary. Ciasto zniknęło.
Ha, magiczne ciasto! <laughs> Świetnie! Ale ma głupawkę.
Ech, śmiałam się nawet przez sen.
Dzisiaj jest rozdanie nagród Złotego Smoczka, a przez ten szalony śmiech nic nie zrobiłyśmy. Musimy się pospieszyć.
Susu, musisz nad sobą panować. Przez ten twój śmiech nie możemy pracować.
Jeśli znowu się nim zarazimy, to nie dokończymy przygotowań.
Okej, przestanę się śmiać, obiecuję.
I prośba do was, nie rozśmieszajcie jej.
Okej.
Nagrajmy coś.
No to kontynuujemy wywiad. Jak myślisz?
Nie rób nic śmiesznego.
Hej, przestań! Ten ogonek jest zbyt śmieszny.
Bez paniki. Mam drugie ciasto.
Wow! A!
Au!
A! A! O nie, tylko nie to! Zakryjcie jej buzię!
Gdybyście się teraz widziały. Jakie to śmieszne.
<laughs> Proszę, przestańcie, musimy dokończyć.
Co się dzieje? Przez te słuchawki nic nie słyszę. Co się stało? Niczego nie skończymy.
O. Wszystko to przez mój śmiech. Nie chciałam niczego zepsuć. <laughs>
Sprawdźmy, czy to damy radę skosztować.
Witajcie na rozdaniu nagród Złotego Smoczka. Mieliśmy kilka problemów i nie daliśmy rady się dobrze przygotować, ale najważniejsze są nagrody, prawda? A zatem pierwsza nagroda dzisiejszego wieczoru idzie do największej piękności i oczywiście zdobywa ją... Lady!
Super, przejdę się triumfalnie. Ups.
O nie! Nagrody! Jedyna niezniszczona rzecz!
O nie, co za tragedia! Wszyscy teraz płaczą. To może naprawić tylko śmiech Susu. Pomóż nam szybko!
Nie chcę tam iść.
Spójrz! Dawaj, Susu, śmiej się, musimy je rozbawić.
Nie mam na to humoru. Przykro mi.
Na szczęście mam pomysł. Jestem Dreamy i tworzę lody. A? Au! Jestem Lala. Czary Mary.
Jestem Patty i umiem skejtować.
Teraz to jesteś Patty.
Ha? Już wolę się śmiać do łez.
Dzięki za ten śmiech, Susu.
A ty wiesz, jak mnie rozśmieszyć.
Magic Tears! A nagroda za najbardziej zaraźliwy i szczery śmiech trafia do Susu!
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Legenda Narwiego, część pierwsza.
Tak dowiedział
Dowiedział się, że ten paskudny zapach dochodził z jego pieluchy.
Au! Ups.
Cofamy! Z jego pieluchy!
Au!
Wow!
Świetny refleks.
<laughs>
Dzięki. Moja kolej. Pamiętajcie, że ten okropny potwór nie znosi dzieci. Przedstawiam wam legendę Narwiego.
Wow!
Wow!
Narwi!
Narwi! Dzięki mocy Złotego Rogu Narwi mógł zmieniać w złoto wszystko, co widział.
Na pewno zrobił tak ze złotym smoczkiem.
Właśnie dlatego jest złoty.
Tak!
Może tak zrobić z moją deską?
Nikt do tej pory nie odważył się podejść do Narwiego.
Nuda, zajmę się czymś innym. Zróbmy to!
Pójdę odkrywać nowe konstelacje, które są znacznie mniej groźne.
A ja chcę zrobić zdjęcia.
Hej, wyłącz flash, nic nie widzę.
A niby kto pokaże ci drogę?
No kto?
No kto?
No kto?
No kto?
Mam zdecydowanie za długi język.
Potwór nie może być aż tak zły.
Myślisz, że naprawdę ma złotą moc?
W takim razie nie będę patrzeć.
To okulary szak.
Pożyczyłam je.
Jesteśmy blisko. Chodźcie.
Chodzimy tak już 3 godziny i znów tu jesteśmy.
Może wróćmy do domu. Złoty kamień!
Złoty kamień! Ale to by znaczyło...
O, to jaskinia Narwiego.
To jaskinia Narwiego. No, to jesteśmy. Chodźmy do domu, nim się obudzi.
Hejka, Narwi! Chcemy cię poznać. Lubisz lody?
Ratunku, pomocy, bo zmienia nas w złoto.
A może nie chciał zmienić nas w złoto, tylko żebyśmy spróbowały złotych lodów.
Muszą być przepyszne.
Szkoda, że ze strachu je upuściłam.
Nie czas na zdjęcia, Dagi. Uspokój się.
Możemy wrócić i je zabrać.
Ja tam nie wracam.
Hej, ale mnie denerwujesz. Aaaa! Narwi jest dzieckiem, tak jak my.
A?
Jest samotny.
Biedaczek, pewnie myślał, że nie chcemy się zaprzyjaźnić.
Biedny Narwi.
Ale mogę to naprawić. Cofam czas! Zupełnie nie ma smaku. Narwi, chcemy się zaprzyjaźnić, nie bój się.
Narwi, nie chcesz się z nami pobawić? Wow, ale czad!
Przepraszam was. Wszystko, na co patrzę, zmienia się w złoto. Nawet mój zwierzak jest ze złota.
Trzeba mu pomóc.
Nie martw się, Narwi. Ja też kiedyś wszystko zamieniałam w lody, ale się oduczyłam. Poćwicz trochę.
Proszę, noś okulary Szak. Nie będziesz musiał zasłaniać oczu. Prawie pozłociłam paznokcie. Wow!
Ale styl, ale super!
Są świetne!
Rozpocznijmy trening.
Widzisz te przedmioty? Więc spróbujmy powoli. Ua! Może być trochę trudniej niż myślałam.
Wow! Chyba umiem już nad tym panować.
Sprawdzimy? Świetnie! Super! W ogóle nie ma smaku.
Super jest pić z butelek i nie martwić się, że kogoś zaraz zmienię w złoto.
Wiedziałam, że lubisz dzieci.
Dzięki za pomoc, przyjaciółki.
Golden Magic Tears!
Wow, wow!
Wow, super! Złote piżamy!
Jej, juhu! Dzięki wam nikogo już nie zmienię w złoto. Ale biedna Nara.
Musimy jej pomóc.
Czy Cry Babies pomogą Narze wrócić do życia? Przekonacie się w kolejnym odcinku.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Pamiętacie Narwiego? Tina odkryła, jak pomóc zwierzakowi zamienionemu w złoto. Musimy polecieć balonem do jeziora Rainbow.
Wow! Ale super!
Legenda Narwiego, część trzecia.
Jupi! Czas na awaryjne lądowanie.
Auć.
Koniec podróży! To było wspaniałe!
Wspaniałe! Rozbiłyśmy się! Kręci mi się w głowie.
Wreszcie jesteśmy. Co z jeziorem?
Jeszcze trochę, Tina. Jezioro Rainbow jest po drugiej stronie góry.
Co? Ach.
Ciepła woda, magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa. Spójrzmy, według mapy jesteśmy blisko. Trzeba tylko przejść przez tę jaskinię. Jest za ciemno, nic nie widzę.
Dreamy! Nikt nic nie widzi.
Mam pomysł.
Super! Dalej! Chodźmy za Rym, żeby nikt się nie zgubił.
Okej, dobry pomysł.
Dobra, lecimy. Ciepła woda, magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa. Spadamy! Pomocy! Wow, śnieg! Ale fajnie!
Fajnie! Czy to śnieg? Jest ślicznie! Pierwszy raz go widzę. Do czego jest? Do walk na śnieżki.
O!
Hej! Au!
Hej!
O, haha, nie trafisz mnie!
Auć!
Nie dasz rady.
Nie trafisz mnie!
Au! A masz! Haha!
Mamy ważne zadanie.
A?
Niektórzy z nas znowu chcą być prawdziwym zwierzakiem.
O, racja. Biedna Nara.
Och, to była ostatnia. Ciepła woda, magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa. Ciepła woda, magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa.
Czy my tam kiedykolwiek dotrzemy?
Nie mam już nawet siły śpiewać.
Użyj perfum, bo twój mózg zrobi boom.
Wow, nareszcie mam tremę.
Wow!
Wow!
Jezioro Rainbow. Pamiętacie ceremonię? Pora na głośne śpiewanie. Nara musi się zanurzyć, ale musimy uważać, bo ryby mogą od dawna już spać. Ty się śmiejesz? On jest w potrzebie.
Jak mamy zanurzyć Narę, skoro jezioro jest zamrożone?
Zamrożone? O nie.
Super, poślizgam się. Ha!
Lady, uważaj!
Wow, jak ty to robisz? Chcę spróbować.
Nie chodź tak po ulicach. Wyglądasz jak baletnica.
Au, o.
Uważaj, Narwi, lód się łamie.
O-o.
Nie ruszaj się!
O, co robić? Pomocy, lód jest tutaj cienki. Wpadnę do tej lodowatej wody.
Uciekaj stamtąd!
Chwileczkę, mam świetny pomysł.
Zamieniłaś lód w złoto.
I już się nie łamie.
O, ale dalej jest śliski.
Juhu! Świetnie, Narwi! Juhu!
Gotowa na śpiew? Z tym zaklęciem w szczęście zamieni się gniew. Woda się nią zajmie.
Ciepła woda, magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa.
Nie zanurzaj jej do wanny. Więcej energii.
Magicznie czysta, taka świeża, bąbelkowa.
Podziałało! Wow,
wow, super!
Ale fajnie!
Zimno ci teraz? Musimy pogadać. Z twoją mocą i moim talentem możemy zrobić świetny interes.
Missy, możesz na chwilę przerwać negocjacje z Narwim? Przygotowałam mu specjalną imprezę powitalną.
Dziękuję, babies.
Golden Magic Tears!
Wow! Super! Złote piżamy!
Narwi i Nara zostali w dolinie razem z jego nowymi przyjaciółmi.
Wow! Złote lody! Przepysznie! Zero smaku.
Ale masz żółty język!
<laughs>